Wstawać!
No to ja
Godzina 8 minut 43. Słucham.
Co ty mi się tu wcinasz w ogóle? Najpierw naobiecywałeś ciekawostek, a teraz o godzinie?
Przepraszam, przepraszam. Ćwiczyłem giętkość języka do wystąpienia <laughs> oralnego.
No dobrze. <laughs> Ponieważ ja z motoryzacją tak troszeczkę na bakier i z tą wiedzą na ten temat, może wiesz, może byś mnie tak uświadomił troszeczkę.
Ja też. Nie, znaczy to jest taka troszeczkę anegdotka, bo niedawno w Japonii wymyślono robota, który ma zdolności trzylatka. To jest spore osiągnięcie i nie trudno jest sobie wyobrazić, że za jakiś czas, na przykład w 2012, w 2014 roku będzie samochód, który jest obdarzony autopilotem tak zwanym, czyli w ogóle nie potrzebuje kierowcy, albo na przykład jak już prowadzony jest przez takiego robota, który już ma percepcję powiedzmy 30-latka.
Dziesięciolatek.
No i teraz wyobraź sobie taką sytuację, że po naszej autostradzie A1 mknie taki samochód sterowany przez robota, przekracza prędkość, zatrzymuje go policja, też złożona z robotów, wypisuje mandat i jaka jest konkluzja tej historii? W 2013 roku będziemy mieli skończoną autostradę A1. <laughs> No to jest taka właśnie ciekawostka, ale jakby już ją zasłyszałem jakiś czas temu. No nie mogę się doczekać materiału z reżyserki, nie wiem, czy mnie słychać. No to czekamy na to w takim razie niespodziankę z taką niecierpliwością. A propos właśnie, mówię, że rasa azjatycka, no i tak, no to są te roboty, o których mówiłem.
A to są jakieś mini motorki, to są takie dla dzieci chyba. No i co to są za... Piotrusiu, odwołam się tutaj do twojej wiedzy.
Jestem za... No na kokardy to nie wygląda, więc... Ale jak najbardziej.
To są takie większe hulajnogi chyba.
Wiesz, to są takie motorki, które pamiętam z dzieciństwa, one się nazywały motorynki, wiesz?
To są chyba jeszcze jakieś, wiesz, takie...
Tylko że chyba rozmiarów troszeczkę mniejszych, bym powiedział. No i jak najbardziej jest to, i to widać wyraźnie, jakieś Grand Prix. Rodem z King Size. Taki film był przecież, na pewno kojarzysz film King Size.
Ale zobacz, jak oni prześmiesznie wyglądają na tych...
Teraz uwaga.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Czekałem po prostu, aż ten pan na tym motorku, nie, na jednym kole, tak.
Się wywróci? To były takie mikroskopijne.
To była ta niespodzianka.
Ja myślę, że w ogóle to jest, wiesz, rozwiązanie na czasy kryzysu, ponieważ no, jest mało pieniędzy. Jeżeli chcemy mieć motor, nie stać nas na duży, kupujemy sobie wersję mini i już jest dobrze.
Mhm. Tak, no mnie to cały czas kojarzy się z filmem King Size. Zresztą, jak ktoś rzeczywiście wzrostem jest, powiedzmy, to taki motorek jest jak najbardziej.
Wskazane.
Nie wiem, ile, czy prowadzono statystyki, ile w naszym kraju jest karłów, ale coś mi się wydaje, że to są na potrzeby właśnie tych ludzi. Takie motorki.
Pokradzione im tam. <laughs> Dobrze, dzisiaj odcinek
<laughs> Pamiętajcie, że na końcu tęczy zawsze jest prezent. Stoi karzełek z garnkiem złota.
złota.
W tym przypadku jest to motorek.
Dzisiaj odcinek mocno imprezowy, także będziemy mieli pana eksperta, który opowie nam troszeczkę o winie, ale w tamten piątek udało nam się zabawić na mieście.
Zabawić, jak to brzmi.
Zabawić na mieście.
No byliśmy z kamerami, tak naprawdę trochę tej zabawie się przyglądaliśmy, trochę braliśmy w niej udział.
Ja byłem w klubie Blue, a ty byłaś?
W klubie Toya Studios na imprezie Ministry of Sound.
Więc zaczynamy od klubu Tak, popatrzmy, jak to było.
Blue.
Nie ukrywam, że ja w klubie Blue naprawdę bawiłem się pysznie.
Wstawać! Witamy bardzo serdecznie. Dziś jesteśmy w Łodzi. Teraz stoję przed klubem Blue. Klub Blue, 22:30, więc niby początek imprezy, a zobaczcie, ile osób już czeka w kolejce. Klub Blue to klub, w którym często zmienia się właściciel, klimat, a jak widać, klub nadal istnieje i prosperuje całkiem nieźle. Tutaj w tym klubie wystąpi grupa z You Can Dance, więc no, nie dziwią te tłumy, będzie się działo. Oprócz mnie jest jeszcze Asia i Aga. One oczywiście będą relacjonować imprezy w Łodzi z innych klubów. Na razie może nie zdradzę z jakich. Skupmy się dziś na klubie Blue, bo tu naprawdę będzie się działo. Witam bardzo serdecznie, witam, cześć. Ja sobie stałem w kolejce, ale chyba wy bez kolejki wejdziecie.
No dzisiaj tak.
A z jakiej racji?
No będziemy tutaj tańczyć parę showcase'ów w Blue, także coś ciekawego na pewno do zobaczenia.
Znaczy, rozumiem, będzie się działo, tak?
Na pewno.
Tańczyć wy, czyli kto?
FNF, nasi instruktorzy wraz z naszymi uczniami naszej szkoły, także zapraszamy, będzie dużo, dużo ciekawych rzeczy.
Czyli można powiedzieć śmiało, że to będzie dance show?
Na bank.
Wyobraź sobie, że to sprawdzimy. Mamy kamerę i będziemy was obserwować i rozmawiać z wami już wewnątrz klubu, ok?
Zapraszam.
Dzięki wielkie. No to może porozmawiajmy z klubowiczkami. Cześć, witam ciebie bardzo serdecznie. Jak masz na imię?
Marta.
Marto, jak się bawisz?
Super. Jest dobra impreza.
A wiesz, że tutaj będzie za chwilę pokaz taneczny?
Naprawdę?
Naprawdę, i będą uczestnicy You Can Dance.
No to dobrze, fajnie, super.
Czyli przyszłaś sobie tutaj tak naprawdę dla zabawy, bo nie miałaś świadomości, że tutaj będzie występ.
Nie, dla zabawy, dla zabawy.
No to miłej zabawy życzę.
Dziękuję.
Jestem pod ogromnym, ogromnym wrażeniem tego, co tutaj się dzieje. Jest mnóstwo ludzi, a ze mną jest DJ Ursek, który jest DJ-em, jak sama nazwa wskazuje, ale no grał tu nie pierwszy raz, prawda?
No nie pierwszy, nie pierwszy, już w poprzedniej odsłonie zdarzyło się parę razy zagrać, ale no jakby nie było, pierwsza odsłona klubu, pierwsza impreza normalna, że tak powiem, dla licealistów, no i co? Trzeba zagrać.
A powiedz mi, czy zdarzało się tutaj wcześniej, że było tyle osób o tak wczesnej porze?
No szczerze, szczerze mówiąc, no różnie bywało, bywało czasami nawet i tak, że się nie dało przejść, aczkolwiek myślę, że impreza można udać za, znaczy można powiedzieć, że jest udaną imprezą.
Dzięki wielkie.
Jest tu naprawdę gorąco. No, nic dziwnego, w końcu występ uczestników You Can Dance. Za chwilę sobie z nimi porozmawiamy. Jak oni to robią? Za oceanem powiedzieliby it's hot. Rzeczywiście było gorąco. Jak wy to robicie?
No jak? No jesteśmy tak gorący, że jeszcze bardziej jest gorąco, więc to wszystko się jakoś tak zbiera w kupę.
To nawet logiczne jest. Tak. Chciałbyś coś dodać?
Nie, generalnie nie musimy się tutaj rozgrzewać, ponieważ rozgrzewa nas to pomieszczenie.
A może ty chciałbyś coś dodać do tej wypowiedzi?
Ciepło. Na sali jest jeszcze bardziej ciepło. <laughs> Jest gorącej.
Dobra, no to to już ustaliliśmy, jest wszystkim gorąco. Długo się przygotować musieliście do tego występu choreograficznie?
Znaczy mniej więcej mieliśmy prób 3 tygodnie albo miesiąc. Ja stąd dojeżdżam znaczy z Warszawy dojeżdżałam do Łodzi, więc trochę tego jeżdżenia było w kółko, w kółko, no ale większość jakby z osób od nas jest z Łodzi, więc nie mieli tak trudno.
A jak myślicie, to, że występowaliście w programie You Can Dance przyciągnęło tą publikę, czy to, że po prostu zaje fajnie tańczycie?
No myślę, że to drugie.
Mrozu, dobrze mówię? Mrozu miliony monet, nie. <laughs> Trochę pomyliłem. Masz jakieś inne zdanie na ten temat?
To znaczy, nie wiem, no wydaje mi się, że przede wszystkim ludzie przyszli się tutaj bawić, a myślę, że takiej okoliczność, że zobaczą jakiś pokaz taneczny, na pewno też przyciągnie jakąś tam publikę inną, ciekawą.
Zakulisowe słuchy chodzą takie, że ludzie przyszli specjalnie dla was. Naprawdę, serio mówię. Ty jesteś takim młodym człowiekiem, widzę, prawda, w odpowiedniej stylistyce i uczysz się w szkole FNF, prawda?
Tak, i uczę już od niedawna. Wtorek godzina 18:30, czwartek godzina 18:30. Zapraszam wszystkich. <laughs> Tak, w FNF jestem właściwie uczę się tańczyć od 3 lat, ale jako w grupie już tańczę 2 lata, tak? Czyli po audycji specjalnej, bo FNF ma takie audycje, gdzie jest taki jakby casting jak You Can Dance, tak? I po prostu przyjmują najlepszych tancerzy, tak?
Czuję, że podobasz się dziewczynom, dlatego że fajnie tańczysz?
Oby. <laughs> Oby. No. Zostawię to bez komentarza.
No tak, brak odpowiedzi jest też odpowiedzią. Rzeczywiście występ był naprawdę gorący, więc w klubie Blue można dobrze się bawić, tak? Zgadza się? Zgadza się.
Mile wspominam wizytę w tym klubie i rzeczywiście od wczesnych, bardzo wczesnych godzin tam waliły tłumy.
Tak, było tłoczno straszliwie.
Część tych młodych ludzi, którzy chcieli się pobawić, niestety no, musieli odejść z kwitkiem, bo jednak nie mieli skończonych 18 lat, a to był warunek uczestnictwa w tej imprezie.
Czyli ty się kwalifikujesz już.
Ale jestem na takiej granicy dość płynnej, tak.
Granicy.
Powiem szczerze, że troszeczkę oszukuję, może nie powinienem o tym mówić, bo mam dowód tymczasowy.
No to tam masz podrobioną <laughs> legitymację.
<laughs> Mam dowód tymczasowy i po prostu tak staram się <laughs> przykrywać niektóre cyferki, ale udało się.
No dobrze, a powiedz mi, co myślisz o takich imprezach, gdzie połączony jest pokaz taneczny ze zwykłą dyskoteką? Czy to jest dobry pomysł? Powinno się to przyjąć?
Znaczy nie, jak najbardziej tu nie ma co się gryźć ze sobą, więc taniec do tańca zawsze będzie pasował. Nawet jeśli jest to balet połączony z tańcem nowoczesnym, to i tak mimo wszystko jest to jakiś tam wyraz ekspresji, który obraca się w tańcu. I tak między nami mówiąc, to ludzie tam przyszli się naprawdę dobrze bawić.